Od kiedy istnieje tylko internet, istnieje w nim też jedna bardzo ważna rzecz. Koty. Nikt na świecie chyba nie ma tyle filmików, zdjęć, lajków i serduszek, co te urocze kule futra, które nie potrafią wysiedzieć 3 minut na rękach. <laughs> Poznajcie Wanię. Wania ostatnio stwierdziła, że włazi mi na klawiaturę i nie zejdzie z niej, dopóki nie nakręcę materiału o najfajniejszych kotach w grach. I to właśnie Wania zaprasza Was na materiał o 10 najfajniejszych, najbardziej uroczych, puchatych kocich kulach z gier. Zaczynamy! Kabegami. Kabegami pochodzi z gry, w której wprawdzie króluje wilczyca, ale kot pełni tam niezwykle ważną rolę. Pozwala bowiem bogini na zapożyczenie pewnej kociej umiejętności, a konkretnie chodzenie po pionowych ścianach. Kabegami jest boginią techniki ściennego spaceru, a kabe w języku japońskim oznacza właśnie ścianę. Znajdziemy ją na pionowym obrazie z rybą koi na szczycie ramy. Ponieważ w Okami posługujemy się pędzlem, aby determinować nasze kolejne kroki, aby wejść na ścianę malujemy linię prowadzącą do naszego celu i wówczas na ścianie pojawiają się malutkie kocie łapki wskazujące drogę. Ponadto kot jest zagubionym znakiem zodiaku, bowiem jak legenda głosi, przynajmniej w chińskiej wersji, szczur zwiódł mruczka i ten zaspał na zebranie zwierząt, które miały stać się znakami. Z tego powodu koty i szczury są ponoć odwiecznymi właśnie wrogami. Tymczasem inna legenda głosi, że sztuczki tej dokonał królik. W każdym razie kot jest smutnym, zagubionym znakiem poza kołem astrologii. Może to i lepiej. Ludzie spod tego znaku pewnie wchodziliby wam na kolana, kiedy pracujecie i domagali się wiecznych pieszczot. Morgana, pseudonim Mona. Morgana to kot, jednak niech strzeże się ten, kto odważy się go tak nazwać. Jak sam mawia, jest człowiekiem. Najprawdopodobniej, choć pewności niestety nie ma i nie mamy jej także my, bo biedak stracił pamięć. Za to naszemu głównemu bohaterowi objawia się właśnie pod postacią miłego mruczka o niebieskich oczach i wciąga go do świata multiversum, gdzie czeka nas już tylko walka przeplatana szkolnymi perypetiami w realnym świecie. Jak na kota jest wyjątkowo wyszczekany, ale i tak zawsze uchodzi mu to na sucho, bo jest uroczy, nawet w swojej dwunożnej wersji z żółtą bandaną na szyi. Morgana poza szeroką wiedzą na temat światów równoległych wykazuje wiele przydatnych umiejętności. Potrafi na przykład w razie potrzeby transformować się w minivana, Konkretnie model Citroen Havan dla fanów motoryzacji, który pozwala poruszać się bohaterom Persony 5 po korytarzach metra. Jest oczywiście postacią grywalną, a jego persona zwie się Zorro, przypomina zamaskowanego złoczyńcę o złotym sercu. Cat Monroe. Cat Monroe to atrakcyjna kotka o różowym futrze i walecznym usposobieniu z gry Star Fox. Początkowo ewoluowała ona z postaci Mayu z gry Star Fox 2. Skąd to wiemy? Choćby dlatego, że imię Mayu zapisane po japońsku bazuje na onomatopei dźwięku wydawanego przez kota, czyli miau. Dodatkowo posiada kolczyk w tym samym uchu. Przypadek? Nie sądzę. Cat Monroe w grze była zadurzona w Falco Lombardi, co było w sumie żartem, ponieważ był on ptakiem, a w realnym świecie koty lubią sobie czasami takiego ptaszka, wiecie, zjeść, jakkolwiek by to nie brzmiało. Ma wszystko, co prawdziwa kotka mieć powinna. Lśniące futerko, odwagę i niezawodny koci pil. A jednak jako grywalna postać występowała jedynie w Star Fox Command. W pozostałych pozostawała supportem, co nie przeszkadzało jej zdobyć serc niemal wszystkich graczy. Dusty. Dusty to strażnik w kształcie kota, który pomaga głównej bohaterce Cat manipulować grawitacją. Wprawdzie nie jest ona początkowo bardzo przychylna nowemu towarzyszowi, co jakoś się jej bardzo nie dziwię, kiedy łazi za tobą kot, który wygląda jak skrawek gwieździstego nieba i w dodatku bez oczu, ale po uratowaniu chłopca ze sztormu grawitacyjnego nadaje mu imię Dusty i tak zostają oni nieodłącznymi towarzyszami. Choć nie do końca, bo jeśli rozłączyć Cat z Dustym, wówczas dziewczyna zostaje pozbawiona mocy. Co ciekawe, prawdziwa forma strażnika to gryf, który jednak w wyniku pewnych okoliczności został rozdzielony na dwie postacie. Dusty'ego i Xi, który z kolei jest krukiem. Jubei. Jubei lub Mitsuyoshi lub jak kto woli, Jednooki Lotos jest jednym z sześciu bohaterów, który walczył z czarną bestią, ochrzczoną najsilniejszą żyjącą istotą na ziemi. Podczas tej walki stracił swoje prawdziwe oko, jednak pod jego opaską znajdziemy sprawne oko jego zmarłego brata Tomonoriego, którego podarowała mu z kolei Rachel lata po walce z bestią. Pomimo swojej pozytywnej i przyjaznej natury jest prawdziwym zabójcą. Jako czarny kot o dwóch ogonach porusza się na dwóch łapkach i nosi żółty kubrak przypominający trochę chiński kostium z dziurą na ogon. Walczy za pomocą ostrza Musashi, a wiele z jego ataków nosi nazwy mocno związane z religią.
w szczególności wschodnią, np. Nirvana lub Mitreja od imienia znanego Boshidawy. Jeśli mało wam niesamowitych zalet Jubeia, to dodam jeszcze informację, że jest on świetnym kucharzem. Blaze the Cat. Blaze, jak większość kotów, jest księżniczką, z tą różnicą, że Blaze ma ten tytuł oficjalnie. Blaze zadebiutowała w grze Sonic Rush jako jedna z grywalnych postaci. Przybyła do wymiaru Sonika ze swojego wymiaru Sol w poszukiwaniu magicznych szmaragdów, aby nie wpadły one w niepowołane ręce. Na początku gry wybieramy, kim chcemy prowadzić rozgrywkę, z Soniciem czy też Blade. Jeżeli zdecydujemy się grać Blade, będziemy musieli inaczej niż dotychczas podchodzić do przechodzenia plansz, bowiem ma ona indywidualny zestaw cech. Jest obdarzona zdolnościami pirokinetycznymi, które pozwalają jej kontrolować ogień. Blaze jest cicha i dostojna. Jako potomkini królewskiego rodu początkowo bardzo chłodno odnosi się do koncepcji współpracy i przyjaźni z niebieskim jeżem, ale z czasem lody pękają i Blaze staje się zdecydowanie bardziej przystępna. Ponieważ jej moce są bezpośrednio związane ze szmaragdami, Sol postrzega swoje umiejętności jako bardziej brzemię niż przywilej. W młodości, gdy nie potrafiła ich jeszcze kontrolować, była niestety wyśmiewana i prześladowana przez rówieśników, dlatego staje się wyniosła i niedostępna. Nad tym problemem Sonic pracuje już od 7 gier i nie wygląda na to, aby miał zaprzestać prób zaznajomienia księżniczki z koncepcją przyjaźni. Cait Sith. Sith to kot z rodowodem. Zawędrował on do Final Fantasy VII aż z folkloru i opowieści o kocie elfie, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, i w tych opowiadaniach był kotem o czarnym futerku z białą plamą na piersi. Dodatkowo poprawna wymowa jego imienia to Cat She. Wiem, że brzmi to nieco dziwacznie, ale przez wieki wymowa się zmienia i my może pozostaniemy przy kocie Sith. Tak brzmi lepiej. Po prostu. W legendach jego pojawienie się z reguły zwiastowało nieszczęście. Była teoria, że są to wiedźmy, które zamieniają się właśnie w kota. Co ciekawe, według legend wiedźmy mogą zmieniać się w kota i z powrotem w człowieka tylko 8 razy. Za 9. razem powrót do ludzkiej postaci jest już niemożliwy i muszą one pozostać w skórze futerkowca. Być może właśnie stąd wywodzi się przesąd o 9 życiach kota. Sith w celtyckiej mitologii był złodziejem dusz i smakowały mu zwłaszcza te tuż przed pochówkiem. Z tego powodu organizowano coś, co nazywało się Feili Fadalach, czyli długą stypą. Pogrzebowi towarzyszyły rozrywki i zabawy, aby Sith mógł zająć się czymkolwiek innym, byle tylko nie duszą zmarłego. Sith lubił pojawiać się także podczas celtyckiego Halloween, Samhain, konkretnie tam jako święto końca żniw. Wówczas musowo musiałeś wystawić przed dom miseczkę mleka, bo jeżeli tego nie zrobiłeś, Sith potrafił uczynić twoje krowy w gospodarstwie całkowicie bezużytecznymi.
Jeśli chodzi o intrygującą historię, kot Sif z Final Fantasy VII wcale nie ustępuje swojemu kuzynowi z legend. Wprawdzie jest on jedynie wypchaną zabawką sterowaną za pomocą magii przez Revę Tuesti. Jep, magii. Final Fantasy bardzo często daje graczom wyjaśnienie typu bo tak i po prostu przyjmijmy to na wiarę. Dodatkowo Sith siedzi na szczycie wielkiego robotycznego Moogle, który z kolei najwidoczniej kontrolowany jest przez Sifa. Strasznie tego dużo. Przez lata trwały spory wśród fanów, czy Sith jest samoświadomą istotą, czy też kukiełką w rękach Rewy. Ja jednak wolę poczekać do premiery odświeżonej wersji Final Fantasy VII, aby zobaczyć, co na ten temat ma do powiedzenia nowa odsłona. Felicia. Czas na kotkę z klasą. Felicia to postać z serii Darkstalkers, która jest pół człowiekiem, pół kotem. Niech was nie zmyli jej kostium. Felicia została wychowana przez zakonnicę Rose w zakonie. Stąd pewnie jej niesamowita chęć do odsłaniania się bardziej niż zasłaniania. Jednak kiedy jej opiekunka odeszła, nasza bohaterka zdecydowała się ruszyć w świat, aby zostać gwiazdą popu. Pomimo dość brutalnego zetknięcia z zewnętrznym światem, Felicia zachowała w sobie radość i optymizm oraz wiarę, że ludzie i podobne jej istoty mogą koegzystować obok siebie w pokoju. Pierwotnie była ona zaprojektowana jak ociekająca seksapilem ciemnoskóra wampirzyca, która potrafiła przemienić się w jaguara. Jednak po zmianie wyglądu pozostała jeszcze kwestia charakteru. Ten także został zmieniony z postaci seksownej na uroczą. W kocich latach Felicia ma zaledwie 3 latka. Na szczęście, jeżeli chodzi o odpowiednik w ludzkim wieku, jest to lat 20. Mae Borkowski. Mae lub Margaret to główna bohaterka gry pod tytułem Night in the Woods. Mieszka w Possum Springs, do którego powróciła po tym, jak porzuciła studia. Zrobiła to z czysto egoistycznych pobudek, aby odnowić kontakty ze starymi znajomymi. Mae jest bohaterką niejednoznaczną, nie ma szacunku dla autorytetów, jest buntownicza, a jej powrót bywa bolesny nie tylko dla niej samej. Przez lata miasteczko, w którym żyła wcześniej, i ludzie niestety się zmienili. Zamknięto starą kopalnię, przez co wielu straciło pracę, a jej przyjaciele ruszyli dalej w życiu. Ponadto nad miasteczkiem wisi niestety ciemna chmura po zaginięciu jej szkolnego kolegi. Mae to kot, który chadza własnymi drogami i stara się żyć tak, jakby nigdy nic się nie zmieniło, ale życie jak to życie z reguły ma własny scenariusz w tej kwestii. Jest to chyba najmniej optymistyczna postać na tej liście, jeśli nie liczyć kolejnego z naszych bohaterów, a jest nim kot z Cheshire.
Wszyscy tu jesteśmy szaleni. Kot z Cheshire, znany z książki Lewisa Carrolla, był w istocie trochę zbzikowany. Ale niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto ma kota i nie twierdzi, że jego stworzenie jest trochę inne niż wszyscy. Tymczasem w Alice Madness Returns ktoś poszedł o krok dalej i dał nam kota nie tyle szalonego, co i brzydkiego, tak że nikt nie chciałby go trzymać w domu. Nawet dla filmików na YouTube, jak znika, zostawiając za sobą swój creepy uśmiech. Wprawdzie jest on przychylny protagonistce Alicji, ale za każdym razem, gdy pojawił się podczas gry, zastanawiałam się, kiedy rzuci mi się do gardła i rozszarpie mnie na drobne kawałeczki. Co ciekawe, postać kota z Cheshire tłumaczy się jako alter ego Alicji. Kot miał być jej psychę, jej ukrytymi pragnieniami pochodzącymi z samego wnętrza i pragnieniem powrotu do normalności. Dlatego jest on jako jedynym w świecie Alicji jej sprzymierzeńcem. Pozostałe postacie ściągają ją na manowce lub popychają w pewną stronę, podczas gdy kot zawsze konkretnie wskazuje drogę. Jest to bardzo interesująca teoria, jeżeli założymy, że Wonderland, do którego udaje się Alicja za sprawą królika, jest obrazem jej szaleństwa, co też jest pokazane właśnie w grze. Alicja jest tak mocno związana z kotem z Cheshire, że w Alice Madness Returns otrzymuje nawet sukienkę wzorowaną na jej towarzyszu. Wprawdzie jest ona dość paskudna, ale w końcu szaleństwem byłoby jej nie nosić, prawda?
To było właśnie 10 najfajniejszych kotów z gier. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, subujecie kanał i udostępniacie wideo. Tymczasem Wania mówi Wam pa pa.